Ja nie, nie chcę imienia mówić.
Ja siemanko, z tej strony
Oj, siemanko, z tej strony
Filip. I dzisiaj patrzcie, jak moje autko fajnie jeździ.
ja, ja wam nie powiem, ja wam nie powiem, jak się nazywam nawet. I nie możemy pokazywać swojej buzi, dlatego że...
Gdzie? Gdzie jak fajnie moje autko jeździ?
Do widzenia.
Ale dzisiaj tak zrobimy.
A nie można.
To jestem ja, heja. Taki jestem czarny. <laughs> Patrzcie, to jestem ja.
Nie!
Patrz, to jestem ja.
Ty się pokręciłeś.
Jej. Jej. Ciebie nie widać, bo ty się rozmazujesz cała, wiesz? Wiesz?
Widać, widać.
Nie, nie, nie widać cię, bo ty się rozmazujesz cała. Widać tylko czarną kropkę, wiesz? I ty jest tego widać. Zakręciło mi się w głowie. Zostawcie łapkę w dół. Zostawcie łapkę w górę, to będzie mi się lepiej. I jajka, dziękuję.